Ciesz się życiem, póki możesz. Ha! Ha! Ja! Do rzeczy. Ha! Ha! Następnym razem uciekaj! A! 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 Dlaczego? Bo tak. Ha! Nie ma odwrotu. Żadnej litości. To intrygujące. <laughs> Nigdy nie postępuję fair. Cała przyjemność po mojej stronie. <laughs> Zatańczmy. Taniec ostrzy. To mi się podoba. Pikuś! Czyżbym czuła zapach strachu? Kto ucieka, dostaje ode mnie w plecy. Pora na kłopoty. <laughs> Nie mam sobie równych. <laughs> Przyjaciół trzymaj blisko, a wrogów w niepewności. Tylko głupcy się wahają. Krew dla Noxus! Jestem tego pewna. Nawet twoja śmierć była nudna. Nie mogę się doczekać. Niech poleje się krew.